Widzowie, aż dzisiaj trzeba powstać. Normalnie na stojąco odcinek jest nagrywany. Ze względu na to, że podniosła chwila, podniosły moment w moim życiu. Jak widzicie, pod moim kursorem znajduje się GTA San Andreas Multiplayer, czyli dosłownie mokry sen każdego dzieciaka z roku, powiedzmy, blisko 2000. Gdy byłem takim malutkim kidoskiem, najbardziej na świecie marzyłem o multiplayerze do GTA San Andreas. I w momencie, kiedy ten sen spełnił się, to praktycznie zmarnowałem na tej modyfikacji swoje życie. Tak samo jak Bartuś, który jest dzisiaj ze mną. <laughs> Siema.
Witam, ja też zmarnowałem i to bardzo dużo życia.
Oj, to bardzo dużo, więc widzowie, słuchajcie, odpalamy, no i będziemy grać sobie w Sampas. Po pierwsze sprawdzimy, czy są jakieś serwery, po drugie sprawdzimy, czy są jakieś serwery, na których grałem, no i sobie przy okazji, widzowie, poreagujemy, ze względu na to, że ostatnio grałem w Sampa. Mamy 2024, o kurde, no, szczerze, z 11 lat temu grałem ostatnio w Sampa.
Ja 2019 ostatni raz, także nie aż tak dawno.
Nie aż tak dawno, nie, no to ja 11 lat, stary, grałem. Dobra, mam nick Yoshiayo i teraz tak, czekaj, nick se ustawiłem, tylko mi serwerów nie szuka w ogóle.
Musisz zakładkę na dole, hosted albo w internet. Masz zakładki favorite.
Hosted, dobra. <gasps> Ile jest serwerów? Yo! Ej, dobra, ale są... A nie, nie jest aż tak dużo, widzowie, jednak serwerów. Ej, ale no, grunt, że dalej są, nie? Teraz nam się wczytują cały czas, widzowie, jakieś nowe serwery. Jak widzicie, największy serwer, jaki w tym momencie istnieje, jest na 400 albo na 1000 slotów i są to WTLS 2 Special Bonuses i United Islands Free Roam. A, <laughs> ej, tu jest w ogóle serwer, tu jest serwer, który ma Battle Passa w ogóle.
Co?
Co się dzieje? Co się stało z tą grą?
Ja pierdzielę, dobra.
Ej, dobra, stary, musimy to sprawdzić. Dobra, connect, klikamy, widzowie. Tymczasem wy oczywiście pamiętajcie o tym, żeby dupnąć solidnie lajka, widzowie. Subskrybujcie nasze kanały koniecznie z dzwonem. No i przy okazji, widzowie, pamiętajcie, że w tym roku 130 filmów z serii GTA na tym kanale. Tymczasem my konektujemy się do serwera. O kurde, ten widoczek, ten widoczek. Player i... O kurde, dobra, mamy register, mamy register. Yoshi Jajo, please enter your password. Puj 1123. Kropka.
O, no to będzie można...
A, nie mogę. Dobra. O! Stary, zalogowałem się i mam do wyboru Romania albo English. Biorę English, biorę, że jestem male. No i widzicie, widzowie, GTA zatrzymało się w czasie. Tutaj są dwie płcie. <laughs> Więc wybieramy sobie male, type age do normalnie tyle, ile mamy, nie? Sedamy i normalnie, widzowie, lecimy. I jak widzicie, jesteśmy teraz u wieśniaków w lesie. Jak się nazywała ta miejscowa? Bo ja zawsze mówiłem, że to jest las u wieśniaków.
Kurde, oj, ty, ej, szczerze, aż mi wymazało z pamięci, nie?
No, to i też wymazało z pamięci. Dobra, widzowie, jak widzicie, tutaj mamy prezentację miasteczka, w którym prawdopodobnie odbywa się większość, że tak powiem, aktywności na tym serwerze. W ogóle jak to wygląda, stary?
O, stary, ja też już jestem. Jestem, dobra, ej, jest zajebiście. Powiem wam tak, widzowie, FPS-ów mamy dużo, jak widzicie. No, komputer kupiony do grania w GTA San Andreas, nie? W ogóle beka, że mam komputer dosłownie za 30 koła, będziemy grać w Sampa teraz, nie? Ogólnie, widzowie, tak, powiem, ej, ale mnie tu wkurzało zawsze w Sampie, widzowie. Jeśli was też, to zostawcie lajka, że normalnie skaczesz, nawet głową nie zahaczysz murku, a cię odpycha.
Ja pierdzielę, ja robię teraz <laughs> egzamin na prawo jazdy.
Co robisz teraz? Co? Ale to ty, gdzie ty już jesteś, stary? Ja ledwo zacząłem.
Bo trzeba biec do tego znacznika tego czerwonego i tam trzeba wpisać ukośnik egzam.
A.
<laughs>
Oho, dobra, to ja biegnę, widzowie, biegnę, biegnę, biegnę. Mamy tutaj sklep z, jak widzicie, ciuszkami, mamy gun shopa i mamy jeszcze z jedzeniem, więc w sumie spoko. Teraz musimy tutaj napisać exam. Dobra, widzowie, zdajemy sobie prawo jazdy, więc słuchajcie, jedziemy sobie w takim razie. O, przylagowało mi coś. O kurde, ale ciężko się jeździ strasznie tymi autami, nie?
No, tutaj jest specyficzny, że tak powiem, handling, jak to się używało zwrotów takich. No, powiem ci, że kurde, <laughs> będzie ciekawie na tym serwerze.
<laughs> Kurde, kurde, będzie ciekawie, stary. Stop! Jeśli chcesz ze mną zagrać, zostać moim moderatorem albo brać udział w odcinkach, w którym do zgarnięcia będzie prawdziwy hajs, wejdź na mojego Discorda. Już w tę niedzielę odbędzie się casting na zamknięty, elitarny serwer RP, w którym nie będą obowiązywać żadne prawa. Tak się składa, że będę robił z tego filmy. Link znajduje się w opisie i przypiętym komentarzu. A tutaj możecie się zgłosić na moderatora. Koniec reklamy. To jest... Jaki to jest typ serwera w ogóle? Bo my wbiliśmy na jakiś losowy, stary. To wygląda jak jakiś taki light RP, mi się wydaje.
Też mi się wydaje, że to jest taki roleplay, ale wiesz, nie, że coś tam odgrywasz, tylko po prostu robisz jakieś pracę, zdobywasz jakiś hajs i tak dalej.
Tak, widzowie, bo ogólnie pamiętam, że w Sampie było parę rodzajów serwerów i były serwery for fun, gdzie dosłownie, nie wiem, teleportujesz się, walisz do typów losowo, nie wiem, jak po prostu się bawicie, nie? Tu są jakieś wyścigi, tutaj jakieś inne fajne rzeczy. Później były RP serwery, czyli no standardowo RP, że sobie odgrywacie rolę. Później było takie light RP, że na przykład, wiecie, dajecie trackerów i normalnie jakiś busiorzy i sobie jeździcie, po prostu dostajecie kasę normalnie od serwera i jakby tak sobie to mniej więcej wygląda. I były też serwery typu deathmatch, pamiętam. Takie, wiesz, że chodzisz i po prostu się strzelasz z typami.
No, było, było.
I były jeszcze race serwery, ale to nawet nie wiem, czy nie na MTA, bo później, widzowie, było MTA. Pamiętam, że na MTA się siedziało i na wyścigach to ja tyle czasu spędziłem, że to jest masakra, nie? Tymczasem my już zdaliśmy chyba prawo jazdy, tak mi się wydaje. Congratulations, you are now real driver. Plus 5 license. No i normalnie, widzowie, license mam zdobyty, tylko gdzie jest Bartek?
Ja ciebie też właśnie nie widzę.
To tutaj sklep z rybami. No one dessert, okej. Nie wiem, co tutaj się będzie robiło, ale zaraz odkryjemy. Dobra, ja na razie idę w stronę tego gun shopa, stary. Nie wiem, czy ty też tutaj jesteś. W ogóle, gdzie ty jesteś? W jakim miejscu?
No, my jesteśmy na tej samej jakby mapie, ale wydaje mi się, że nie jesteśmy na tym samym worldzie, czyli po prostu, no chyba trzeba przejść ten samouczek, żeby przejść dalej.
Okej, Y, czekaj.
No właśnie też mam problem, bo nie mogę do sklepu wejść, a trzeba przy jakimś NPC-ku przy sklepie wcisnąć Y, żeby kupić.
O, F-kę naciśnij i wejdziesz do sklepu.
O, faktycznie.
Dobra.
Siema!
O, siema, Norek! Siema, Bartuś, co tam u ciebie słychać?
Super jest, naprawdę.
Ja normalnie phone kupuję. Dobra, czekaj, teraz tak biorę. O, buy. Dobra, normalnie komura kupiona. I lecimy dalej, widzowie. Mi się wydaje, że my na tym serwerze, stary, osiągniemy szczyt możliwości. Zostaniemy prawdziwymi... Nie wiem nawet, kim można tutaj zostać, ale mamy job goal tutaj.
No właśnie widzę, że jest job goal i nie wiem, czy to jest nasz job goal, czy to jakiś, nie wiem, ogólny job goal. Dobra, ja lecę teraz normalnie się ubierać.
Normalnie, stary, ja też właśnie lecę się ubrać. Ale czemu my w ogóle mamy... Czemu my weszliśmy na serwer i mamy po, nie wiem, po 1,5 miliona, czy tam 14 milionów, stary, nie wiem, nie mam pojęcia.
Aha, teraz.
Ej, Zip! Bez kitu, był sklep Zip, co nie? I Binko i coś jeszcze było chyba.
Tak.
Zip, Binko i coś jeszcze było, widzowie. Normalnie, czekaj, a ja może z tym hopem muszę pogadać, stary.
Musisz wpisać ukośnik cyly o tych esy.
A, slot has. Wow, starą babą mogę być. Bonus list. Ej, i normalnie te skiny mają bonusy niektóre. Stare baby nie mają bonusów, żul też nie ma bonusów. A bo tu wieśniaki są same na razie. O, to jest, widzowie, ten Top Finko wieśniak, nie? Tu sami żule na razie. Czemu mogę...
<laughs> No właśnie tylko żula można, ja wziąłem jakiegoś.
Ej, czemu mogę tylko żuli wybrać?
<laughs> Dobra, musisz wybrać, słuchaj, jest jeden skin tam najlepszy.
Ja pierdzielę.
Mam nadzieję, że będziesz wiedział, który to i że go wybierzesz.
No stary, oczywiście, że tak.
Mam nadzieję, że jak go już wybierzesz i się...
Siema, Bartek. <laughs>
<laughs> No bardzo dobrze. Dobrze, że się rozumiemy. <laughs>
Dobra, to jest stary, bo to jak w GTA San Andreas trzeba ukraść rower. Ty, tu jakieś chłopy chodzą.
No właśnie widzę, ale co dalej? Jakby czemu oni mają jakiś level 28 i jakieś...
Ej, co jest? Stary, oni mają jakieś levele, tarcze i w ogóle, o to chodzi. Tu mamy safe zona. Stary, czy to jest jakiś zombie serwer? Czy... Ja nie wiem, o chuj chodzi tak szczerze. Dobra, chodźmy stąd.
Ja też nie wiem.
Chodźmy stąd, stary, jedziemy rowerem w takim razie. Full license, stary, więc zadupcamy. Ej, stary, dawno nie byłem w tym mieście. 11 lat nie byłem w tym mieście, stary. To jest Las Venturas, nie?
Oj tak. To nie jest Las Venturas.
Nie!
Los Santos to jest.
Los Santos to jest! Ej, bo takie pustynne było.
A no tak, bo to przy lotnisku, to wiadomo. Dobra, ale co tu można robić, tak szczerze, bo tak się zastanawiam w sumie.
Stary, tu są jakieś te... Chodź za mną, tutaj w lewo.
Lecę, lecę. Oj, tylko nie wjeżdżaj w te.
Tutaj, stary, normalnie jedziemy i pa, i tu są jakieś obiekty, nie? Mi się wydaje. Zastosowali, widzowie, taki dryk jak w Robloxie tutaj, reward available in 3 godziny, więc tutaj, widzowie, normalnie <laughs> możecie gifta sobie odebrać za darmo. Ej, dobra, bo tu są te lowridery i w ogóle.
Co jest?
Mamy tutaj chyba...
Los Aztecas.
Stary, normalnie tutaj mamy jakąś miejscówę, jak widzisz. Przy okazji mamy tutaj prezenty, możemy tutaj...
Jak coś, to nie wsiądziesz do motorów ani do niczego.
A, no to fajnie, to mega, mega, mega fajnie zrobili.
No to trzeba na rowerze dalej jeździć.
No to na rowerze dalej jeździć. Dobra, czekaj, tutaj mamy warsztat. Generalnie powiem ci tak, no są na pewno miejscówki. Czy jesteśmy w safe zone dalej? Chyba już nie, chyba nie jesteśmy, więc...
Nie, już nie jesteśmy, więc jak ktoś będzie chciał nas nawalić, no to...
<laughs> No to nas nawali, tak o.
The business is for sale. Price -1. <gasps> Co? Mogę to kupić?
Co? Jak to się kupuje?
Kośnik buy biz. The command doesn't exist. Aha.
Aha.
Nie no, mega stary, że normalnie serwer, na którym gra po 200 osób <laughs> i nawet nie wiadomo, co tutaj chodzi, nie? Mega, mega chłopaki zrobili.
Nie no, to nic tutaj... Nie no, tutaj... Co tu się robi? Wuj biz.
Ty, ja na stacji, stary, normalnie jestem. Mogę gazolinę kupić, Reaper Kita, ale jakie to drogie jest wszystko! Fotokamera, walkie-talkie, phone book, <laughs> książkę. Normalnie, stary, książkę tą...
Książkę... Wiem o jaką chodzi, no.
No, do dzwonienia, nie? Mój stary taką miał.
No to ja kupię, stary, bo ja potrzebuję.
A, no to spoko, stary, mega.
Number, player name, player ID, track down user phone numbers? Co ty gadasz? Czekaj, jakie ty masz ID? Gdzie ty?
Stary, wyszedłem ze stacji, normalnie.
A, no to wyszedłeś ze stacji. O, tu jesteś, dobra. Jakie ty masz ID? 111.
111, no.
Number 111, dobra.
I co? O!
<laughs> Dobre pytanie.
Stary, jak komórę odebrać? O!
O, siema.
Halo? Halo?
<laughs> Trzeba pisać, trzeba pisać, co nie jest.
<laughs> O nie, tutaj trzeba pisać bez kitu. Dobra, Bartek, powiem ci tak, nie wiem, o co chodzi w tym serwerze, dlatego myślę, że powinniśmy, stary, zdiskonektować i znaleźć coś innego, nie?
Dokładnie tak.
<clears throat> Ta, pierwsze wrażenie, spoko. Ja myślę, że jest git, ale mam United Island Free Roam znaleziony, więc na Free Roama się wbijamy, widzowie, bo to nie ma co na jakieś takie serwery pół RP się wbijać. No i normalnie, stary, mogę być tym chłopem z GTA 3, mogę być żulem, mogę być <clears throat> typowym chłopem z Warszawy.
O, ten stary wybór postaci.
No, zajebisty jest. O, tym szefunciem, widzowie, co moglibyśmy być, co? Ej, tego zawsze brałem, tego zawsze brałem. Pawn, Free Roam, Deathmatch, Derby. Stary, ile tego jest tutaj?
Ja już lecę zobaczyć.
Free Roam, dawaj na Free Roama.
Dobra, jestem free roam.
O kurde!
O kur...
No to się zaczyna, stary, nie?
Gdzie jesteś, w Las Venturas czy gdzie? A dobra, ty tu się strzelasz, widzę, dobra.
Aha. No, ja już się nadupcam, stary, nie? Na Free Roamie.
Aha, no ja już na przykład dostałem tutaj, no, strzelaninkę. Ej, nie strzelaj do mnie!
O!
Dobra, rozwalam cię wtedy, jak strzelasz do mnie.
No jak to zrobiłeś? Przecież ja, stary, tyle ci strzałów zadupcyłem, że to jest... Dobra, ja idę stąd, ja idę stąd, ja idę stąd. Ej, bez kitu! I tu się wchodziło na te motorki wszystkie i tak dalej. I te serwery polegają na tym, widzowie, że normalnie macie wszystko, co nie? Wszystko. I tutaj są pętle na lotniskach i można normalnie se triki trzepać na tutaj właśnie tych miejscach. Patrz, biorę, no nie? Normalnie, widzowie, tak o. O, tylko czekaj, jak się robiło? A, dobra, tak się robiło, okej. I normalnie, widzowie, i se robimy tak, siup. Normalnie piruety se można nadupcać i w ogóle mega zajebiste to było w tych serwerach. O, pętla! No to mega zrobiłem pętlę.
Wyszła ci pętla, czy nie?
Nie, nie wyszło mi.
A mi wyszła. O, nie, jednak nie wyszła.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. O! No nie, jednak.
I strasznie nieskrętne są te motory na tym piachu.
Strasznie są nieskrętne. Dobra, powiem tak, stary. Ja pamiętam, że właśnie tutaj zawsze był hangar z jakimiś tymi, z jakimiś pojazdami właśnie. Tylko czy on jest otwarty, czy zamknięty chyba? <gasps> Otwarty jest! Otwiera się! Tutaj jest hangar jeden cały.
A, wiem jaki, wiem jaki, wiem jaki.
A, i tutaj nic nie ma. Kurde, tu zawsze jakieś wojskowe, pamiętam, były rzeczy i tak dalej. Mamy tutaj furę stuningowaną, widzowie. A se siądziemy do niej. Chodź, Bartuś, zapraszam cię do środka.
Wchodzę.
Dawaj, bo się ci...
Nie da się, nie da się, nie da się, dobra.
Nie da się?
Aha, dzięki. Aha, dzięki. Nie, spoko, spoko, naprawdę, stary.
Czekaj, stary. Nie no, stary. Ty.
Ej, o kur...
Przejechałem typa, a on wstał normalnie.
Ej, dobra, stary.
Co jest?
Mam dla ciebie coś fajnego.
No.
Pisz ukośnik LV.
O! Dobra, lecimy, widzowie. Let's go! Dobra, pod kasynko, stary, pod kasynko trzeba lecieć, Bartek.
No ja właśnie chcę furkę wziąć, tylko proszę cię, nie przejeżdżaj mnie. <laughs>
Dobra, to przejadę tego typa obok w takim razie.
Nie da się wejść do tego samochodu.
A czemu oni nie umierają?
O kurde, tu można respić z auta.
Tak? Widzę, że zrespiłeś, stary, zajebiście.
Tak, no.
Dawaj, Bartek, pod kasynko, bo tam się nadupcają zawsze.
Które? Tutaj czy pod to drugie? Bo to są dwa.
To drugie, to drugie, to drugie.
Dobra. Ej, co to jest? Widzisz to?
Oj! Pobudowali tutaj te wszystkie rampy i tak dalej, zajebiście.
No.
Dobra, widzowie, lecimy dalej tutaj, o. Czekaj, i tutaj dalej się jeszcze jechało. To było tutaj.
Tak, tak, tak. Tutaj zaraz po prawej będzie.
Ta, tutaj w prawo. Nie, dalej.
Nie? Troszkę dalej. Tutaj. To jest to.
Dalej, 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 tutaj, tak. No i tutaj się nadupcało dużo osób, ale widzę, że na tym serwie chyba mają inne miejscówki, chłopaki. Tutaj, widzowie, główna miejscówa do spawnu często była. Albo na tym parkingu, nie? Na lewo, chodź. Widzowie, w ogóle chciałem wam tylko powiedzieć, że pamiętajcie, żeby dupnąć lajka, jakiś miły komentarzyk napisać typu Filipek, nagraj więcej Sampa, może jakąś serię se zrobimy i będzie go więcej, widzowie, bo to tylko od was zależy, czy właśnie będziemy to nagrywać, czy też nie.
Czekaj. Nie podjedziemy.
Tymczasem nie podjedziemy. No już mi się ślizga. Wiesz co, Bartek, podjedziemy na wstecznym.
<laughs> O tak.
Dobra? Oj tak, widzowie. Na wstecznym normalnie. Zawsze i wszędzie wsteczny używany będzie.
Albo, poczekaj. Nie, bo to jest jakaś wyskocznia z góry, ty. Normalnie, tak o.
Coś jest tam w sobie, no, bez kitu. Ja se normalnie na wstecznym jeepkiem zajadę.
Ale ja mam pomysł.
Spoiler jest, widzowie, siedzi. Bluza z kapturem siedzi. Wszystko siedzi, zajebiście jest. Dobra, uwaga. I teraz tak, i tu jest zjazd, tu jest zjazd. Widzowie, co to jest? Ty, no ale tutaj, stary, to jest zjazd normalny. Tu nic nie ma. Dobra, to ja zjeżdżam stąd.
Dobra, ja też zjeżdżam w dupie.
A, bo to jest rozpęd, stary. To jest rozpęd po prostu zwykły.
No tak, tak.
Żeby się rozpędzić. I tak o! O! No to nieźle, stary, poleciałem. O, dobra.
Gdzie ty jest? Ej, a można tepnąć do kogoś?
Ale jestem obok siebie, spokojnie, Bartek. Chodź, chodź na tego, chodź na spawna, chodź na spawna. Tam był spawn zawsze, w tamtym miejscu, co jest przed nami. Ten parking. A może nie nadupcać do mnie, dzięki. O, ej, stary, pamiętasz? Tutaj zawsze, tutaj zawsze, tutaj się zawsze respiło.
Tak, tak. Tutaj się respiło, jak się wpisywało ukośnik LV.
LV, tak.
Tutaj właśnie się respiło.
I tutaj był zawsze największy rozpierdziel, nie?
Tu były samochody, tutaj nawet wiem, że na niektórych serwerach było tak pobudowane, że to było zabudowane jakimś szkłem czy coś.
No. Tak, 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 no było. Ale widzowie, kurde, ja tak nie pamiętałem w ogóle tej miejscówy, że to jest szok, nie? Ty, ja mam nitro. Pa, normalnie.
Wciśnij caps lock.
Aha, o, fajnie.
Ej, wciśnij dwójkę.
O! Ej!
Parę razy z przycisłem dwójką.
O kurde! O! <laughs> Co się dzieje? O! Ej, dostałem bonus!
Wciśnij Y.
Dostałem hajs. Y i co się stało?
No to jumpuję w kosmos.
Ej. O kurde, ej, dobra. Trzeba tutaj... O, ta Area 51 tu jest chyba. Yo!
O, to ja lecę tam, czekaj.
Dobra, Grenade Fight. Aha, zostałem wrzucony do jakiegoś Grenade Fighta.
Zostałeś wrzucony do fighta? Ej, też chciałem, halo.
Dobra, jak było to przyspieszenie?
Dwójka.
Dobra, widzowie, lecimy tak o. I teraz tak, Y, Y, Y. No nie, no widzowie. Ej, zajebiste to jest. Dobra, i pa, normalnie, widzowie, idealnie. O, o! Let's go! Dobra, 3 kafle zdobyłem za ten skok. Ej, zajebiste to jest. Nie, no i te serwery były zajebiste właśnie, widzowie, dlatego ja potrafiłem cały dzień siedzieć, jeździć autem i normalnie zadupcać po tym, nie? To jest niesamowite.
Gdzie ty jesteś dalej na tej arenie 51?
Nie, już mnie tam nie ma. Przy piramidzie teraz jestem.
A, okej, bo ja jestem... Jakby to wytłumaczyć. Góra Chiliad? Z Las Venturas tak wyskoczyłem na górę Chiliad.
A. No, nie ma problemu oczywiście, nie?
Czy ty latasz teraz w powietrzu?
Tak, o, spadłem właśnie.
O, widzę właśnie. <laughs> Witam.
Ej, dobra, stary, słuchaj, musimy to zrobić, nie? Widzowie, nie byłbym sobą, ten wewnętrzny mój dzieciak się odzywa w tym momencie. Słuchaj, musimy polecieć prawy górny róg mapy. Dokładnie prawy górny róg, maksymalnie, prawy górny róg. Ej, dobra, zaznaczyłem i mnie tam tepło. Prawy i prawy.
Czekaj, bo nie wiem, jak się po tej mapie tu poruszać. Chyba strzałkami, no tak.
Ja myszką normalnie.
A, no dobra. Okej, jestem prawy górny róg mapy, no.
Dobra, Bartek, odwróć się teraz w tą stronę.
O kurde, co tu się dzieje?
W tą stronę, też to widzę, Bartek, też to widzę. I słuchaj, na raz, dwa, trzy robimy Y i lecimy, stary, całą mapę. Całą mapę lecimy.
Dobra.
Dobra, musimy rozpęd wziąć, Bartek. Chodź tutaj w górę. Dobra, jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Dobra, to jedziemy do przodu. Uwaga, rura. Dobra, lecimy. O!
Lecimy.
Dobra, papa, Las Venturas. Do widzenia, żegnam. Dobra, teraz robimy tak. Lecimy teraz tak. <laughs> Dobra, ty gdzie ja jestem, stary? Przy lotnisku jestem, przy San Fierro.
Ja jestem na...
Bez kitu, bo San Fierro jeszcze było. Ej, zapomniałem o tym mieście.
Dobra.
O, góra Chiliad. <laughs> Mega.
Góra Chiliad. No właśnie, ja już powiem ci, że jestem zaraz na końcu mapy. <laughs>
Ja też właśnie tylko kontroluję spadek.
Ja też. Ja wlecę do wody, nie wiem jak ty.
O kurde, ała, mnie pod górą Chiliad. 25 tysięcy dostałem. Znaczy już straciłem generalnie, ale miałem przynajmniej przez chwilę.
Dobra, 28 325.
Dobra. O, no ja se tutaj do wody tego.
Właśnie widzę, żeś poleciał tam do wody. Widzę, że jesteś na plaży.
A już nie. Dobra, witam.
A, no tak. Witam, witam.
<laughs> Ej!
Oj, ja tutaj czekaj, bo spadam.
Ej, dobra, stary, ja muszę to zrobić, widzowie. Ukośnik SF. No dzień dobry, no dzień dobry. No i witamy.
Ho.
I to jest, stary, no to jest miasto, w którym bardzo dużo się działo na tych serwerach.
A teraz dwójkę tu wciśnij. O!
O kurde, <laughs> ale cię wydupcyło, ty. Dobra, i teraz tak, pamiętam, że tutaj się jechało w lewo i tutaj był spawn często, w tym miejscu gdzieś. Tutaj dalej i tu była stacja benzynowa, tu była stacja benzynowa. Tak, Vank Cars i tutaj była stacja benzynowa.
<laughs> Lecę już do ciebie.
No i Jest! Jest i ona! No kurde, ale nostalgię czuję, nie? Znaczy, mam czasami wrażenie, że te miejscówki wyglądają trochę inaczej niż je zapamiętałem, nie?
No bo wiadomo, te mapy były zapewne jakoś tam pobudowane, wiesz, pozmieniane i tak dalej, nie?
No ale still, właśnie takie puste mi się to miasto wydaje strasznie, nie? Tutaj pamiętam, że się je szło i tu był jakiś plac. Zajebiście, stary! O kurde, wysiadłem aż. No dlatego też wysiadamy z serwera.
No właśnie widzę. Ja właśnie w pięknym stylu też wychodzę z serwera.
Dobra, czy jest jakiś zombie w serwer? Czekaj, mam jakiś, co niby jest connect.
To może być mocne.
Dobra, stary, mamy tak, mamy głód, mamy pragnienie, mamy radiację, temperaturę, krew i nasz GPS jest offline, stary.
To prawda, jest offline i ja już spotkałem gracza ogólnie.
Jest. Jest. Tak?
Tak, ale nie chciał ze mną jakoś tutaj gadać ani nic.
Okej.
Nawet się bić nie chciał.
A to dobrze, stary, to dobrze. Nie wiem, ja powiem ci tak, kurde, czekaj, gdzie ja jestem?
No to bardzo dobrze. Gdzie...
Czekaj, ja jestem w Ocean Docks. W dokach jestem, no to na samym dole chyba mapy to było, nie? Znaczy w GTA 5 to jest na samym dole, ale tutaj normalnie to nie pamiętam, gdzie to było.
Czekaj, zaraz ci powiem, bo gościu chce mnie normalnie nawalić.
Ta? Ty, mogę tu podnosić rzeczy. Army skin, take. Ej, dobra, biorę, ty. Tutaj są jakieś rzeczy do lutowania przy magazynach, widzowie, takie malutkie. <gasps> Jest strzelba! Ej, dobra, ja mam strzelbę, stary. Take, dobra, biorę.
No ja właśnie chciałbym, ale mnie jakiś frajer bije. No przecież ty jesteś jakiś niepoważny gościu. Gościu mi nic lutować nie daje, no ty jesteś jakiś chory psychicznie? Pal gumę ode mnie.
Dobra, ty, ja się normalnie ubrałem w żołnierza, nie? To ja będę stary postrachem tutaj. Bandage, Remington, select, use item. I co, czemu ja nie mogę? You don't have a shotgun ammo. Aha.
No trzeba mieć amunicję. Też właśnie, bo ja snajperkę podniosłem, mówię, dobra, rozstrzelam typa, nie? No i nic.
No, to niestety. To są takie serwery, widzowie, że dosłownie tu gracie godzinami, nie? To jest dosłownie serwer DayZ. To polega na tym, że jest zombie apokalipsa i widzowie, no tutaj jest pusto, nie? Ciężko o auto, które jeździ, ciężko o broń, ciężko przede wszystkim o amunicję. To jest właśnie najcięższe w tych serwerach, że trzeba lutować. Dosłownie jak widzicie gdziekolwiek, cokolwiek malutkiego, to musicie podchodzić. O, wow! 8% HP straciłem tym skokiem.
Mam motocykl?
O, jest jakiś typ. O, wow, to zombie! Ty, mogę mu nawalić z pięchy? Nie, chłop mnie wali w dupę, nie? Chłop mnie wali w dupę.
No nie brzmi to dobrze.
Czekaj.
Rocky Balboa is in serious trouble. They might have to stop this one before somebody.
No wyjazd wreszcie! No umieraj, kurwa! Dobrze.
<laughs>
Ja pierdzielę, dobra. Biorę to, biorę to. Widzowie, wzięliśmy. No i normalnie, chłop nawalony tak o. Tylko że możliwe, że nam będzie później ciężko. Ty, normalnie kubek. Coffee cup. Normalnie, widzowie, coffee cup brany jest. Ty, no stary, ja chyba zarysowany jestem, nie? Ja moje...
A wiesz, gdzie ja jestem?
Gdzie?
W czarnej dupie. Jestem gdzieś dosłownie na jakimś rogu mapy.
Oho.
O dobra, coś tu jest. Jest chyba samochód, którym będę mógł jechać, więc przyjadę do ciebie. Mam nadzieję, że będzie samochód.
Backpack jest full. Dobra, czekaj. Bandaż, select, use item. Dobra, leczymy się, widzowie, leczymy się, bo nam weszło, kurde, faja. No kręci się nam, że tak powiem, w głowie. Medical item, bierzemy sobie oczywiście. Antybiotyki używamy. Aha, nie jestem zainfekowany, no dobra.
No dobra. O, zombie tu jest!
No uważaj, uważaj, stary, uważaj.
Aha!
Ich jest od zawalenia tutaj akurat.
Dobra, spokojnie.
Dobra.
Ja mam sposób na nich.
Ja se z plecaczkiem biegam. O, kanały burzowe. <laughs> I powiem ci, że jak tak se zwiedzam, nie? To mam takie porównania cały czas do tej piątki, którą sobie głównie siedzimy i nagrywamy.
No.
No, zombiak, siema.
Baseball bat, dobra, ja mam broń na nich.
Ała, ała, ała. Dobra, przyspamować pod ścianką, widzowie, jak w Metinie. Nie, dobra, hop mnie nawali, hop mnie nawali, hop mnie nawali.
Ej, zrzut ja tu mam!
Masz zrzut? Ty, a ja furę chyba znalazłem. Ty, działa.
Aha, pusty. Działa fura?
No właśnie, fuel known, a hop wali mi w drzwi i zaraz odpadną, nie?
Ja zobaczę, czy u mnie działa fura i powiesz mi, gdzie jesteś i ja jadę normalnie do ciebie.
O, ja jestem przy tym, przy domu, na Grove Street jestem.
No to powiem ci tak. Silnik non.
No to nieźle. Ty, tutaj coś paruje, jakby zrzut miał tu. <gasps> Ej, znalazłem zrzut!
No ja też znalazłem, ale pusty był.
Aha, ja też pusty znalazłem.
Dobra, no mi jedyne co zostaje to biec w twoją stronę, skoro niestety nie ma nic.
Stary, ja tutaj, dobra, proszę, proszę, proszę. No wywal się wreszcie. Dobra, siema, szefie, do widzenia, żegnam. Desert Eagle. Dobra, biorę. Tylko szkoda, że bez ammo.
Mam shotgun.
Dobra, ja przeszukuję rozwalone auto. I co? No i gówno tak zwane. Ty, mam ammo do shotguna, dobra, zajebiście.
Też mam i znalazłem właśnie shotguna.
Normalnie, widzowie, jest, jest. Mamy shotgunik.
Ja mam normalnie, stary... Dobra, ale będziesz tos teraz. Mam shotguna też.
Dobra, ja powiem tak. Nie wiem, czemu mi cały ekran się świeci na czerwono. Możliwe, że przez to, że mam mało HP bardzo. Ty, czy to jest apteczka?
A ile masz?
17%.
Ej, to może zjedz coś może.
Medical kit. Medical kit. Dobra, zajebiście, zajebiście, zajebiście.
Masz medical kit?
Tak, dobra, use item.
Trzeba, widzowie, uważać tutaj.
Leczonko. O, 100% mam, ej, zajebiście.
Dobra, trzeba tylko się znaleźć. To jest deal, co ja gadam. To jest zadanie, misja, tak.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem na tej wiosce przed Los Santos, tam przy Venice Beach. Jak się wyjeżdża, żeby wyjechać na te wiejskie drogi.
Ja se stary shotguna zarzuciłem na plery i jazda.
Oho. Krwawie.
Masz apteczkę, znaczy bandaż.
Się spieprzyłem z górki i koniec. Ile mam amunicji? 15 w tym shotgunie. Dobra, to sobie go zostawię.
Normalnie, stary, flachę znalazłem. Se leży, tak o, biorę.
Ja.
Co się dzieje, Bart?
Spokojnie, tutaj szybka bitka. C4?
Coyote backpack? Ej, stary, ja normalnie nie wiem.
Masz backpacka?
Coyote backpack. Taki największy backpack znalazłem.
Nice.
Dobra, ty, jest git. Ale mam luz, stary, teraz.
Ja mam C4 gościu w łapie.
Dobra, lutujemy sobie auto. You found tomato. Ej, ale powiem ci, że opłaca się fury lutować.
O, coffee cup.
Opłaca się, widzowie, fury lutować, ta wraki, bo we wrakach macie jakieś losowe rzeczy.
Wraki, nie?
No ja znalazłem pomidora, co prawda <laughs> może się nam nie przydać, ale znalazłem wcześniej ammo do shotguna naszego, więc zajebiście.
Ja w tym momencie sobie teraz... O Boże, dwóch zombiaków tu mam.
O, kawałek chleba znalazłem.
Chyba ich nawalę. Ej, jest problem.
Jaki? Bartuś, co się dzieje? Co się dzieje?
Zombie z katanami.
O kur... Ej, ty... Ała, ała, ała.
Ała, padnę zaraz!
Ej, czaisz, że na zombie nie działają strzały chyba?
Chyba są lagi. Dobra, bo ja się zaraz wykrwawię.
Aha, bo on ma...
Headshot, dobra, jazda.
O kurde, ginę. Zginąłem. Kurde, no nie mogę. Stary, no zombie z katanami, no jestem teraz w Las Venturas, no mnie chyba zaraz coś...
Ja tutaj, stary, normalnie walczę cały czas. <clears throat> Prezent. Normalnie, widzowie, prezent sobie zlutowałem.
Jak ja bym miał samochód, Boże, jak ja bym się cieszył.
Ty jesteś gdzie? W Las Venturas teraz?
No.
No, a se chlebek lutuję, stary, normalnie jest chillera tak zwana.
Dobra, ja se stary teraz wziąłem pałkę, jazda. Skinka se zmienię. Pimp skin, boję się tego skina. Okej. Normalnie stary, telefon, radio.
Nie.
Znalazłem radio, ale po co mi to radio? Nie wiem.
Stary, a ja się czuję, jakbym był jakimś prosem w to, nie? Ja już tak, backpack największy, nie? Normalnie strój wojskowego, ja się czuję jak kozak jakiś totalny.
Właśnie chciałbym, kurczę, też by się czuć takim, wiesz, właśnie razem z tobą, szefem. Akacza mam.
O kurde.
I chwilę przed miałem tą amunicję do akacza. Jedziemy. Dobra, to już chyba teraz będę szefem. Normalnie, stary, z akaczem jestem. Backpack. Nie, koło. Tek 9. Wezmę sobie.
Dobra, ja sobie soczek wypiję. Okej, okej, wypite, wypite. No powiem ci, stary, tak, ja podróżuję tutaj, nie? Dosyć solidnie, ale fury żadnej nie widzę, żeby sobie jechać. Mam plecak kolejny, mogę sobie go wziąć. 28 slotów, to będzie dla ciebie.
Jeśli się spotkamy jeszcze w tej grze. Mam nadzieję, że tak. Jeśli gdzieś nie zginę. Dobra, mam akacza, wziąłbym ci w sumie.
A ja mam cały arsenał broni.
A, dobra.
Ej, co to jest? Ej, korpusy znalazłem. Czyli, że ktoś tutaj był. Pistol ammo. Ej, dobra, stary, natknąłem się na kogoś. Ktoś tutaj jest, nie? Korpusy zombiaków znalazłem.
Myślisz?
No, korpusy zombiaków znalazłem, więc widzowie...
No to rozstrzelaj typa.
Jestem, ej, dobra, zresearchowane auto. Wszystko jest zlutowane. Wszystko jest tutaj polutowane. Dobra, jest, stary, tu, ktoś tutaj jest. Ktoś tutaj gdzieś jest obok mnie, nie?
Szkoda, że się nie da jakoś killnąć, to bym przyszedł z bomby do ciebie.
Ej, coś pierdolnęło u mnie.
<laughs>
Dobra, ja stąd idę, nie?
Żebyś ty zaraz tam nie pierdolnął na zawał czy coś.
No właśnie, stary, różnie może być, tak szczerze, nie będę tutaj mówił, że nie. Mikro SMG, dobra, dzięki. A jakaś furka dla mnie, coś tego, czy nie? No, chyba nie.
Mam auto.
A działa?
Stoi w dziwny sposób. Zobaczymy. Kurde.
Co nie ma tym razem? Jest.
Fuel ma, ale nie ma silnika ani nic.
Ja, stary, wędkę normalnie znalazłem, cześć?
Jestem zainfekowany. Co w tym momencie mogę zrobić? Zginąć chyba, co?
No nie wiem, no chyba tak. Ty.
Bandaż coś mi da? Nic nie da.
Widzowie, piękny widok na Maze Bank.
Ja się, stary, w ciągu tej gierki, ty ani razu się nie waliłeś, ja się już trzeci raz wypierdzielam, no nie wytrzymam.
Tutaj mówił, że jest inaczej, podczas kiedy, no, jest jak jest.
Dobra, ja już jestem zainfekowany.
O kurde.
Zginmy po prostu i tyle.
Dobra, stary, lepszy plecak znalazłem jeszcze. Znalazłem motor, nie ma opony. Ja pierdzielę.
Dobra, proszę Los Santos, proszę Los Santos, proszę Los Santos.
Co się, Bartuś, stało?
Idę się zabić. Czwarty raz.
Oho, nie mam ammo już. Dobra, pal gumę, zombiak. Dobra, cyk, radio device, select, use item. Nie wiem, Kurde, myślałem, że znalazłem GPS-a, nie? A tutaj się okazuje, że nie. No słuchaj, Bartuś, cóż ci mogę powiedzieć, no. Ja generalnie jestem polutowany, jak coś, możemy sobie tu wrócić kiedyś na ten serwer.
No cóż.
Mam plecak dla ciebie, nawet gnata się znajdzie, mamy jedzenie, widzowie, mamy wiele rzeczy. Przydałaby się jakaś broń na blisko, no ale niestety tego nie mamy. Widzę, że zombiaki tutaj lubią lecieć z kilometra, więc no niestety taka unlucky sytuacja.
No, to prawda.
Nie znaleźliśmy ani baseballa, ani katany, ani tego typu. Mamy za to Desert Eagle, którego... Aha.
Co się stało?
Nie, zombiak po prostu mnie, stary, tak przyspamował hitami, że mega, mega mi zrobił fajnie.
Dobra, ja się wywaliłem. Proszę o Los Santos. Jestem Los Santos, przy Los Santos jestem.
Gorzej jak ja się wywalę. Do czego może dojść zaraz?
Tylko ja jestem przy Venice Beach, tam gdzie tutaj ci mówiłem.
Ty, on... No kurwa, co jest?
<laughs> Co się stało?
Typ dosłownie... O nie, 20% HP.
O nie.
Wykrwawiam się, wykrwawiam się, wykrwawiam się.
Zginiesz?
Ginę, ginę, ginę! I zginąłem. Ze wszystkim lutem.
Ja, gdy ja już jestem.
Ja. Słuchajcie widzowie, cóż mogę rzec? Dziękuję za obejrzenie, tu macie inne filmy. Powiem tak, bawiłem się zajebiście, to była mega fajna godzina grania wspólnie. Subskrybujcie widzowie kanały, tu macie inne odcinki. Do widzenia, pa pa!
Do widzenia.
Więcej GTA może będzie samp, może nie? Nie wiem.